Siemano gitaro, słuchajcie, idę do szkoły, ale zobaczcie, jaka mgła jest. Jest mgła, jest zimno, jest jeszcze śnieg, także nie fajnie, ale taka czapka Marcel Gitara Team już dwudziestego trzeciego stycznia będzie już dostępna o osiemnastej wraz z nową nutą Marcel Gitara Legenda. Hejo, to ja już wróciłem do domu po szkole i e, słuchajcie, ważna informacja, otrzymałem wiadomość ze studia, że dzisiaj wypuścili Strange Game na Spotify'a. Także jest już prawdopodobnie ta piosenka na Spotify'u Marcel Gitara. Także kto jeszcze nie słyszał e, najnowszych piosenek Holiday Mode trzy, Mi Amore, Frajer i Strange Game. Cztery piosenki są na Spotify'u Marcel Gitara, także rozrastamy się coraz szybciej i coraz bardziej. E, chciałbym, żebyście zapisali e, te wszystkie piosenki w bibliotekach, odsłuchali je miliony razy i wtedy będziemy i szybciej rosnęli w siłę. Także dziękuję wam e, za to, co robicie. Zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał i już dwudziestego trzeciego stycznia o osiemnastej na tym kanale Marcel Gitara będzie nowa piosenka Marcel Gitara Legenda. Tak, mega długo nie było nowych piosenek, bo aż trzy miesiące. Także mam nadzieję, że wam się spodoba, że na YouTubie będzie z czterdzieści tysięcy wyświetleń na właśnie tej piosence Marcel Gitara Legenda, a na streamingach na Spotify'u, żeby było tak z dziesięć tysięcy czy dwadzieścia czy piętnaście tysięcy wyświetleń. Także mam nadzieję, że zrobimy to, więc rośli, rośnijmy w siłę i ja się już z wami, kochani, żegnam. E, naprawdę fajny dzisiaj dzień był, dajcie znać, e, jak wam minął i już za dwa dni ferie, tak, bo ja to nagrywam e, w czwartek piętnastego stycznia, także słuchajcie, no ja się mega e, cieszę, że za dwa dni już są ferie. Dajcie znać, czy wy też się cieszycie, a ja się już z wami żegnam. Buziaki, kocham was.
Miałem wielkie okulary, stare pudło od gitary, cztery struny, jedna pękła, nie wiem kiedy. Chciałem wielkim być artystą, zawsze mieć koszulę czystą. No a miałem pusty pokój, pełen biedy. Zawsze chciałem być legendą lat trzydziestych, gdy nadejdą. I na scenie zbierać brawa, jak w teatrze.